Dobrze, moi drodzy, no i drugi filmik, oczywiście tak, tym razem, tak, już nie będzie, że tak powiem, gołego odcinka, tak, że mówię, mówię, mówię i nic nie pokazuję, tak, tylko tym razem wziąłem wariant, tak jak w przypadku Folklore ostatnio, prawda, wziąłem z Evermore winylu, tak, Taylor Swift, oczywiście mojej idolki na pierwszym miejscu, wziąłem tutaj, żeby wam zobrazować, tak jak będziecie mieć u mnie, nie, czyli tutaj macie jedno zdjęcie, tak, tutaj macie jedną erę, tak, tutaj drugą sferę, a tutaj płytę winylową, tak, ja wam pokażę, tak, bo ja wam kiedyś pokazywałem ten winyl, kiedyś, kiedyś, bo filmy z winylem Evermore były nieraz, tak kiedyś na pewno, ale wiadomo, że drugi filmik, tak, no to musi coś być pokazane, prawda, a wiecie, że ja swoją twórczość tak prywatną, tak, prywatne płyty już wszystkie pokazałem swoje, to co chciałem, więc wiadomo, że pokażę Taylor Swift, prawda, no właśnie, a wiadomo, że to, wiem, że jeśli wychodzi, tak, bo wziąłem to po to, tak, ten wariant, tak, zrobiłem tak samo w przypadku Folklore, prawda, że wziąłem to, żeby wam zobrazować tak, jak będziecie mieć u mnie, prawda? Okej? Dokładnie tak samo. Czyli to jest ta sama forma, tak, co Folklore, tylko Evermore, nie? I w przypadku tego, dobra? No. No dobra, bo pierwszy filmik, tak, ten pierwszy filmik, tak, to co przed chwilą nagrałem dla was, tak, na YouTube, na Instagramie, tak, to ja go już puściłem na YouTube, tak, przesyła się, zaczął się przesyłać, tak, na Instagramie też jako rolka się przesyła, tak, spokojnie. Jak on już wyjdzie, tak, ten filmik, to wtedy ja wam go zapiszę jak lekcję osobno, tak, dobrze, spokojnie wtedy to nie zgnie, to będzie. Więc pierwszy filmik puszczony, tak, na YouTube, na Instagramie, zachęcam do oczekiwania, bo ten filmik będzie. Jak przejdzie się pierwszy, tak, filmik, jedyneczka, wtedy wrzucę dwójeczkę, tak, to, bo to jest dwójeczka, tak, w filmiku. Tutaj pokazuję, będę pokazywał to, dobra, mówiąc o swoich oczywiście, winylach i nie winylach. No dobra, bo inne rzeczy to były mówione, nie, już, no. Bo sety na Instagramie, tak, dzisiaj nie ma setów, tak, na Instagramie dzisiaj nie ma setów. Sety będą jutro, tak, na Instagramie, czyli relacje dzisiaj będą, tak, do końca dnia relacje, tak, relacje, tak, ale setów nie będzie dzisiaj, dobra, okej? No, setów dzisiaj nie, bo rolki są, ja wiem, rolki są na Instagramie, tak, ale postów na Instagramie dzisiaj nie ma, także nie setów ani nie setów, tak? Na YouTube posty będą, tak, w to nie wątpię, jakieś będą na pewno, 6 albo 7, tak, dam, ale setów na Instagramie dzisiaj nie ma, wiecie o tym, nie? Dzisiaj nie, tak, bez przesady, nie ma codziennie setów, już szanujmy się, tak, a tego i tak jest dużo, nie? <laughs> No właśnie. Na YouTube też, ale na Instagramie też, nie? No właśnie. No dobra, bo o tych Collected Songs, tak, Collected Songs from the Vault, ja wam mówiłem, że te utwory macie zapowiedziane wczoraj, nie? Okej, bo te posty na YouTube, tak, na stronie, na Instagramie, sety, nie sety, ja wam to wczoraj wszystko dam, tak, z tych utworów, tak, od naprawdę do nic nie kosztuje, tak, czy raczej nie inaczej, czy ona bluzka, czy jeszcze tam, jeszcze wysoka cena, o właśnie. Więc zachęcam do oczekiwania, bo te utwory nie zginą, takich nie będzie dzisiaj, tak, nie będzie ich dzisiaj, tak, ja wiem, ja ich dzisiaj nie planuję nagrywać, ale jutro albo pojutrze Pewnie jutro, już pewnie nagram te utwory, więc wtedy na pewno wam je wtedy wydam dla was, tak? Jutro raczej nie jeszcze, bo jutro je muszę nagrać, a potem w sobotę albo w niedzielę, jak będę miał je gotowe, wtedy ja je na pewno dla was wydam, tak? Więc to nie zginie, tak zapowiedziane je macie, więc zachęcam do oczekiwania, bo to będzie, tak? To nie jest tak, że wcale tego nie będzie, bo to będzie, tak? Tego dzisiaj nie ma, ale to będzie za... Dajcie mi czas, tak sobie to jutro nagram, tak? Wtedy ja to, jakby, że tak powiem, troszkę przygotuję i wtedy ja to na pewno wydam, jak będę mieć gotowe, dobra? No. Łóżko musi pajacować oczywiście, nie? Nie wiem, już drugi raz poprawiam na odcinku, nie? Bo tam poprawiałem, tutaj też muszę poprawiać, nie? My robimy na teke teke, jo, wszystkich. Goła dupa, jo? Do piekarnika. Cyza pomocąca. <laughs> Dobrze? No. Ale to nie do was, tylko do tych pajacowań, nie? No, muszą tu pajacować, nie całe życie. Nie wy, tylko oni. Łóżko i poduszka, nie? No właśnie. A cóż, norma każdego odcinka, nie? No właśnie. Nie da się nie wkurzać, ani na was, nie? No. Robimy tak? Jo? Na mazankę. No. Komary. Siurkiem. <laughs> Dobrze. Mniejsza o to, dobra? Ja się tu wkurzam, ale nie na ciebie. No dobra. I to wszystko, dobra? No. Bo kwestia Song from the Vault to już wszystko powiedziane, nie? Okej. Bo to macie do słuchania, tak to jest oczywiście ważniejsze niż Songs from the Vault, to jest ważniejsze już oczywiście, bo to macie wydane, to dopiero będzie, a to jest wydane, tak? Więc zachęcam do słuchania, bo to jest, ja to odłożę na razie, bo ja wiem, że to jest ważne, ale to za chwilę. Ubranie tu mam, żeby się <laughs> ubrać spokojnie, to nie zginie, tak ja się ubiorę. Zresztą ja idę do sklepu za chwilę, tak, po żelki i po jakiś napój, prawda? No bo ja wypiłem Liptona, więc muszę sobie kupić jakiś tam napój na dzisiaj i na jutro. Więc ja za chwilę idę do sklepu, tak, ale to dopiero jak nagram ten filmik, dobra? Okej? No. Po nagraniu idę do sklepu. Telefon zostawiam oczywiście. Odnowy cinkopis, tak to macie wydane, nie? Okej, dobra. Było Out Now, za chwilę, jak najbardziej zachęcam streamingu, tak to macie wydane, to jest ważniejsze. Setowe, linkowe też były tak ostatnio do tego tak posty, nie posty, racje. Zachęcam słuchania, rolkę na Instagramie macie, na YouTubie macie wydane jako singiel, na stronie też to było, tak, zachęcam do słuchania, to jest też bardzo ważne, najważniejsze, cenne, tak, bardzo ważne, zachęcam do streamingu, cinkopis on the world, o życie wartości, zachęcam, bo to jest jak najbardziej Out Now, Zahir i to wszystko, dobra? No. I to tyle, tak? Bo dzwonek, że jak wiecie, że macie profilowy kanał, tak, zaktualizowaną ramkę, tak, i na stronie też macie wariant zaktualizowany na ramkę, prawda? To wiecie, nie? Aktualizacje tak opisowe i nieopisowe. Było ostatnio do audycji delikatne, tak do czyste, tak do Wonelie, tak do Tchórnicy też wolnej jakieś było, do Luton Volt, na pewno tam do Cienkopisu właśnie tych wariantów, nie wariantów, a były jeszcze aktualizacje opisowe do Songs on the Vault na pewno, nie? No właśnie. A inne rzeczy tam macie, do zobaczenia, nie? No właśnie. I możemy lecieć z tym, dobra? No. Bo ja tu gadam o tym, gadam o tym, a to co, bo wzorować będę tutaj, tak na tym, a będę mówić o innych rzeczach, nie? No właśnie.
No dobra, z tych rzeczy to chyba ogólnie to tyle. Tak, to tyle. Dobrze, okej. No. Bo Biały Dom już tam mówiłem, nie? Biały Dom też, tak, taki winyl, tak, taki winyl właśnie będzie Biały Dom. Oficjalna płyta też, tak właśnie, tak, tutaj macie część winylu, to jest, że tak powiem, forma winylu, jedna forma, ale takie będziecie mieć u mnie, czyli tutaj macie od Willow, tak, do Colorado It, tutaj macie zdjęcie Taylor, oczywiście, tak, Swift, moja najlepsza, prawda? No właśnie. Tutaj też macie Taylor Swift oczywiście, a tutaj macie Happiness, czyli szczęście, albo jakoś tak, i do Ivy, nie? Wszystkie, które są piękne, tak, wszystkie są piękne, to jest piękna era, tak lecząca, tak życiowa, tak bardzo ważna. U was nie może niekoniecznie, u ciebie może niekoniecznie, ale ja tej ery sobie słucham, tak ja sobie ją cenię, tak, tą erę Evermore, jej tak, bardzo ważna, tak, era, tak dla mnie, tak lecząca, tak życiowa. Moje serce jakby się leczy, słuchając tej ery, więc rozumiecie, tak, nie wykluczam tego, że dzisiaj będę jej słuchał, ale może tak, może nie, zobaczę, dobra, no. Bo oczywiście tam tutaj właśnie jest, takie będziecie mieć u mnie, czyli takie jak macie tutaj teksty winylowe, tak, zdjęcia winylowe, kolory winylowe, tak będziecie mieć u mnie między innymi, bo inne płyty są ważniejsze oczywiście, na Biały Dom, dobrze? Audycja delikatna też będzie miała taki winyl, także 1 do 5, prawda, że bo wiecie, że z bomby, tak, audycja delikatna będzie zawierała 5 tracków, nie 5 tracków, czyli odpowiew do ta tulipanowe pole też tylko 33, nie? No właśnie. Wtedy to będzie to, nie inne, ale winyl do audycji delikatne będzie, tak? Bo to jest audycja, to jest wydawnictwo, tak? To jest nic, bo to nie jest epka, tak? To nie jest epka, ja wiem, co innego epka, co innego audycja, ale audycja fizycznie delikatny będzie, tak? Do kupienia, ok? Other Audition też kiedyś to będzie było wydane, tak? Other Audition też do kupienia fizycznie, o tym mówił raczej nie będę, ale delikatny do kupienia fizycznie taki winyl będzie, tak? Może nie taki duży, tak? Ale będzie winyl, tak? Bo CD, duża torba, tak? Ale wariant winylowy też do tej audycji delikatne będzie. Czy takie macie to wydane, tak? Bo kiedyś to tak właśnie będzie fizycznie, tak? Tylko na jakiej folia jeszcze, tak? Bo folia winylowa, tak, na jakiej winylowa to będzie, bo teksty winylowe też będą tak na delikatne, zdjęcia winylowe i tak dalej, i tak dalej, dobra? No. Bo side'ów na audycji delikatnej nie będzie, ale na Away Edition Biały Dom już będzie side, prawda? Bo oczywiście jakby nie było, no to moi drodzy, Biały Dom będzie miał side A, side B, tak? 8 tutaj, 8 tutaj, tak? Na Biały Dom Away Edition na CD, oficjalne CD 6 tutaj, 6 tutaj, a na Away 8 tutaj, 8 tutaj, prawda? Czyli tutaj macie od 1 do 5, prawda? Od 1 do 5 na pewno? Tak, okej, side A, side O, ona ma tu side 1, nie? U mnie będziecie mieć side A, side B, czyli nie 1, nie 1, tylko A, B, dobrze? Głównie A, B. Może na jakieś winyle będą side 1, side 2, bo na pewno disc 1, disc 2 będzie na z korzeni, no 13 tutaj, 13 tutaj, to wiecie, no, to na pewno będzie, tutaj to na pewno będzie, a na Away Edition Biały Dom będzie side A, side B, czyli tutaj 8, tak, tutaj u niej macie 5, u mnie będziecie mieć 8, prawda?
A tutaj na drugiej stronie winylowej też 8, prawda? Czyli tutaj jedno 8, a tutaj drugie 8. Czyli tutaj macie side 2, a u mnie będziecie mieć side B, dobra? Czyli tutaj od 6 do 9, prawda? Albo tak, do 9, ok. Evermore, Taylor Swift oczywiście, tak, bardzo ładne. Widzicie, taki ładny zielonkawy kolor, bo ona ma jeszcze inny wariant kolorowy, tak, do Evermore, ale ja mam akurat zielony, nie? Czyli green, nie? No, widzicie, ładne, nie? No. Zresztą miałem to już kiedyś pokazywałem, nie? No właśnie. Ja to oczywiście włożę tak sobie, bo tutaj, bo takie winyle właśnie będziecie mieć u mnie, tak? No. Na Way Biały Dom, tak na delikatny, na czysty też, tak, na czysty też takie winyle, też warianty singlowe CD, tak, winylowe, bluzowe, torbowe też, CD też, ale na warianty winylowe też będą, bo wiecie, że Crystal Love też, tak, Crystal Love też będzie do kupienia fizycznie na folią, oczywiście, ale wiecie, że do kupienia też single CD, warianty singlowe też do kupienia będą jako winyle CD, tak, bluzy torby też, czyli Cry, tak, Hard i Independent, czy tam nie wrestling to akurat na etapy, To też fizycznie będzie, ale mi chodzi o czysty, tak, bo czysty jest ważniejsze niż etapy. Bo to czysty była jakieś krystalowe wydana, tak, kiedyś to było, tak na pewno, więc do czysty jakieś też jakieś było do poszczególnych wariantów, prawda, więc zachęcam do streamingu czysty, tak, bardzo ważne, to już jest era o wiele ważniejsza niż Biały Dom, taki audycja delikatny, tak, dobrze, i tak samo ważne jak było tam brak oczywiście, więc zachęcam do streamingu, tak, czysty, ból w sercu, tak, mój ból, nie wasz, tylko mój, osobista era, takie winyle będą, tak, czy jedna, bo legalnie będzie jedno, tak ja wiem, ale na czysty krystalowy, że będzie 8. Czyli takie też, bo wiecie, że zapisy wydaniowe, tak, nazwa wariantu, tak na jakiej folii też, ale że proszę to i to, że ma to i to, tak, że tutaj, że kraj to kraj, nie, hard to hard, independent, tak, że tam hard, prawda, że tam ghost, thinking, o właśnie, tak, no i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie do całej ósemki, do całej ósemki, bo Unii, bo The Evermore wariantów nie ma, tak, ona nie ma wariantów okładkowych, ale do czystej ja już mam okładkowe warianty, więc tak właśnie winyle będą, tak? Bo taki winyl będzie właśnie do każdego wariantu czysty. Single CD, winyl CD, tak? Dobrze? No. Bo takiej folii to będą 8 wariantów, tak? CD, winyle, wizytowe i tak dalej, i tak dalej. Osobno w pudełku Crystal Love, tak? Dobrze? W wizytówkach, nie wizytówkach, tak? Filmu montażowego do czysty nie będzie, bez przesady, ale fizycznie czysty do kupienia jakiejś takiej folią będzie, tak? Do kupienia. Bo ta era była jakaś wydana, tak? Kiedyś. Bardzo ważne, bo żadnego zdjęcia z czysty profilowego nie ma, tak, bo wolny brzeg też jest ważne, ale czysty było jakieś wydane kiedyś, tak, kiedyś na pewno. Bardzo osobista era, tak życiowa. Ona jest najbardziej cenna, tak, prywatnie, zawodowo, tak wiem, że słuchacie tej ery, wiem, że jest ceniona, popularna, udostępniona, streamowana, tak, czysty out now, jest hit, od życia nie do życia też, od życia nie do życia też kiedyś były, tak, sorry, że się mumlem, ale sam się wszystko powiedzieć to, co muszę, nie? <laughs> No właśnie, bo ja wiem, że my się jeszcze dzisiaj widzimy, tak, ja wiem, na trzecim filmie, jeszcze czwarty filmik, bo ja wam mówiłem, że dzisiaj jeszcze będzie trzeci filmik, tak, bo to jest drugi filmik, tak, ja wiem, tak poza nawiasem, a my się widzimy jeszcze na trzecim filmie i jeszcze być może czwartym. Czyli tutaj mówię o tym, tak, tutaj mówię o tym, a tam będę mówić o jeszcze innych rzeczach, dobra?
Bo o etapach ewolucji tu nie mówiłem, tak ja wiem, ale ja o ewolucjach etapach ostatnio mówiłem, nie? No właśnie, bo widzisz, że takie warianty winylowe też do etapy ewolucji będą też, nie? Bo audycja tak, Biały Dom tak też, czysty też, ale do etapy też takie coś będzie, tak? Też 1 do 16, czyli każdy wariant 16 utworów, prawda? Folia, tak, 8 w edycji, prawda? Kolek 8 specjalnych, tak, na każdy wariant CD, winylowy, brzozowy, srebrowy, pudełko, tak, wizytówki mogą być do etapy, tak, ale obrazujące w całość wariantu, czyli nie tylko w całe CD, ale też będzie wariant winylowy, prawda, wariant winylowe, tak, wszystkie warianty okładkowe, tak, od Plant, Resting, tak, Flooded, Moved, Imprisoned, Nature, Very Hard, czy tam jeszcze inny wariant, nie? Resting, Flooded, Moved, Flooded, Plant, Resting, oficjalna płyta, nie? Okej, dobra. Bo wydane te jakieś macie kiedyś na YouTube na stronie, tak, warianty, nie warianty. Bo takie winyle, tak, do etapy też będą, tak. Tutaj macie audio, to tutaj, u mnie też będziecie mieć, tak, od zarys do pomarańczowy kolor, albo po prostu, bo tutaj też side A, side B, tak, bo teksty winylowe, tak, od 1 do 16, czyli tu od 1 do 16. U mnie numerków też nie będzie, ale będzie, bo na spisie będzie, na tekście będzie spis, ja wiem, ale nie będzie tutaj, bo będzie od jeden utworu do tego, tak utworu. U mnie ja mówię o etapach teraz, tak, o etapach, dobrze? Od 1 do 16, także tutaj tam 8, tutaj 8, dobrze? Od 9 do 16, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Fotki w środku winylowe, tak, fotki winylowe, książeczki winylowe, tak, płyta winylowa, oczywiście, zapis wariantu, tak, bo wiecie, że w każdym wariancie winylowe, tak, czyli inne fotki, nie? Bo 8 wariantów to wariantów, nie? No, inne zdjęcia w każdym wariancie, tak? Na warianty winylowe te same, mowę to mowę, tak, zapisy wydaniowe na produkty wydaniowe będą, tak, że standard CD, prawda? I że Very Hard CD, Away, tak, Away to tylko mi chodzi, Biały Dom, oczywiście, tylko mi chodzi o Move, tak, Imprisoned, Very Hard czy Natura, tak, Edition CD, prawda? CD, winyle bez torby, tak, i folia oczywiście, kolek 8 Speditions, prawda? No właśnie. Więc to będzie, tak, tutaj 8, tak, i tutaj 8. Czy tutaj jedna fotka, tutaj druga fotka, też płyta winylowa, tak, i tutaj jest side A, side B, 8 tutaj, 8 tutaj i to wszystko, tak, z tego filmu, no. Bo to, co chciałem na filmie zrobić, to zrobiłem, tak, a my się jeszcze dzisiaj widzimy, tak, no, bo tutaj mówimy o tym oczywiście, tak, ja wiem, ale obiecuję, że o innych rzeczach powiem na kolejnym filmiku, tak, a to, co chciałem na tym filmiku zrobić, to zrobiłem. A my się jeszcze dzisiaj widzimy, dobra? Kończymy, tak? To wszystko, to wszystko, co chciałem zrobić z tego filmu, dobra? No. To był drugi filmik na dzisiaj, najświeższy. No.